Ja przedstawię się, nie?
Siemaneczko widzowie, z tej strony Krzykiwa czterdzieści cztery, a dzisiaj ze mną jest Macia dwa tysiące dziesięć. Yy, niestety ona, ona ma jakieś problemy z mikrofonem, znaczy z, nie z mikrofonem, tylko z laptopem.
Nie ma.
Yy, nie wchodzi jej na serwer R G M C, a dzisiaj wam pokażę, jak zbudować golemiarkę. Yy, nie wiem na, na ile spawnerów, na sześć albo siedem spawnerów i możecie, to jest łatwo w budowie, więc no. Także ja się wyciszam, widzowie, i będziemy... Dobra, widzowie, wróciłem, bo miałem coś ważnego. W sensie, no pokazuję wam, jakie teraz są materiały. Eee... O, no już od razu ktoś ten... Nie wiem, z cegieł nie, ze szkła może całe zbudujemy to, ale to będzie dla was, więc, także możecie sobie to zmienić. Albo z bloków jeden szesnaście, z szalkerów. Nie no. Nie z szalkerów, może z wypolerowanego czernitowe, wypolerowane czernitowe cegieł. sześć staków. I teraz tak. Tutaj budujemy tak, że na osiem, osiem kratek, osiem kratek. Raz, yy, raz, yy, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj zostawiamy. Teraz właśnie piszą do mnie, że mi dodać na golemiarkę, ale no na razie ich nie dodam po prostu. I tutaj robicie raz, ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No dobra, to tutaj niszczymy.
Tutaj to zniszczymy. I jak się woda wylewa? Jak się woda wyleje, to tak ma być. Także wchodzimy w sklep. Yy, teraz yy, ten. No wiecie, no kurde, co ja miałem? A, różne. Dobra, różne. Kupujemy dziesięć, jedenaście wiader z wodą. Oczywiście uważajcie, bo jak tak zrobicie, to, to trzeba od razu tak rozdzielić, bo jak się na przykład wyleje dwa wiadra, to zrobi się tak. No i, i, i wiecie, widzicie, o co chodzi. Yy, no właśnie.
Ja raz tak zrobiłam.
Także... No.
Wszystko to zero.
No nie, właśnie nie jesteś. Dobra, dobra. I jak rozlejecie już tą wodę, to widać, że tu trzeba zrobić tak. Teraz robicie y, trzy kratki, y, czyli raz, dwa, trzy, tutaj, tutaj, tu, tu i tak. Tak, oj. Tak, jedziecie, tak, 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 tak. Y, tu. Ojej. No kurde, te fantomy mnie... Czekajcie. Ile was tu? Dobra, to jest, a to jest grabież. Ja nie wiem. Ja mam flya na R G M C, widzowie, bo ja mam rangę taką specjalną, która umożliwia latanie. I nie, mam legendę.
Elitę.
Macie, widzicie, nawet macie taba, macie taba, widzowie. Kurde, system, dobra. Tutaj robicie system sortujący. Tutaj. Tutaj, tak centralnie tutaj. System sortujący. Sobie tutaj pos pozwolę postawić y, czernic, ale jedna golemiarka będziecie mieli y, ten. Jedną golemiarkę będziecie mieli już y, tutaj przygotowaną, tak jakby. Macie jej nawet, już pokazuję kordy, widzicie. trzy tysiące siedemset trzydzieści dziewięć na minus pięć tysięcy dwieście czterdzieści siedem. Tu będzie golemiarka z, bez spawnerów, ale będzie już zbudowana. Yy, no tak, a więc tak, po co nam jest ten lód? Yy, po co jest nam ten lód? Lód jest po to, aby szybciej żelazo spływało i będziecie wtedy mieli bardziej wydajniejszą golemiarkę. Yy, a więc tak, tutaj, ojoj, się rozlało. Ech. No co jest? Dobra, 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 dobra. Dobra, już wiemy, jak to się stało. Tutaj lód, wszędzie, tutaj lód. A jak już to mamy, jak już to wyłożycie, to zaraz ten. Zaraz, yy, zaraz wam powiem co dalej, tylko trzeba się uzbroić cierpliwość, bo to trochę potrwa ten lód. Hmm.
I pokażę wam też, jak zrobić mechanizm sortujący. Tylko ważne, ważne jest, bardzo ważne jest to, yy, że trzeba mieć yy, lód. W sensie możecie mieć zbity lód, bo ja właśnie zrobiłem faila, że nie zrobiłem zbitego lodu, a no wiecie, nie zrobiłem zbitego lodu. No to... Ale nie powinno się nam roztopić to, jak macie, jesteście w takim biomie jak ja. Yy, czyli w górach chyba najprawdopodobniej, nie wiem, nie chcę mi się tego sprawdzać. Oczywiście yy, golemiarka jest yy, z mo moja, w sensie autor, prawa, znaczy prawa autorskie, Boże, yy, że yy, moja własna. Także no. Tutaj, tutaj będzie szkło, no, no ładnie to wygląda po prostu. Ja daję szkło, tylko gdzie było szkło? Różne? Nie. Rudy, forma jedzenie, y, zaklęte książki, drewno, bloki, blo, y, schody, półbloki. Ej, gdzie było, gdzie było szkło? A, dekoracje, dobra. Się myli.
Dekoracja.
Jasno-zielone, ja daję limonkowe jest? Nie ma już limonkowego szkła? Co to ma być? Dobra, to biorę, biorę trzy staki. Y, oczywiście, jeśli chcecie, y, moja największa golemiarka, y, to wam pokażę pod koniec odcinka najmniejszą moją golemiarkę.
Przynajmniej
Znaczy naj, no największą, największą golemiarkę moją. Ojej. Dobra, do Ender Chesta sobie daję. Te wszystkie itemki. To już się nie przyda. Teraz będzie y, ten mechanizm i szkło. To sklep. Y, dekoracje. Tutaj y, widzowie trzeba, no to różne szkła. Ja sobie na przykład biorę, y, nie wiem, żółte trzy staki, y, niebieskie trzy staki, nie wiem, białe trzy staki, czerwone, o! Białego nie kupię, bo po prostu dziwny jest, w sensie, nie dziwne, ale no właśnie, brzydkie, nie pasuje tutaj.
białe jest.
Dobra. Już nie mówię, nie, ogólnie jeszcze zapomniałem w ten powiedzieć, że nie lecą golemy, że się respią golemy, tylko od razu leci z nich żelazo, dlatego nie biorę, nie daję tutaj lawy. Yy, tylko daję tutaj, w sumie nie, tylko wodę i system sortujący.
Tak, tutaj i jeszcze czerwone na ostatnie, yy, tak jakby ostatnią warstwę. I zaraz co zrobię, to jest giga ważne, co zrobię zaraz. Yy, ważne jest dlatego, że ten, tutaj dajemy szkło. Tutaj dajemy. Jeśli nie chcecie, żeby jakiś dzban wam zabierał żelazo, to to robicie tak. A jeśli chcecie, żeby ktoś wam zabierał żelazo, no to yy, nie wiem.
X jest ogrodzenia.
No właśnie. Tutaj, ty to tak zabudujesz szkłem po prostu. Żeby jakiś Steve się tu nie dobrał do tego. Yy, golemiarkę będziecie mieli. Kto pierwszy, ten lepszy tak naprawdę. Yy, po obejrzeniu tego filmu będziecie po prostu widzieć, na jakich kordach. Jeszcze raz wam pokażę kordy. Macie tu kordy. I w ogóle F P S-y moje są najlepsze na świecie. Yy, bo aż czterdzieści pięć ich mam, robi wrażenie, a tak naprawdę nie hejtujcie za F P S-y.
Wow.
Bo po prostu mi się ostatnio karta graficzna spaliła i mam nową, więc jeszcze nie, jeszcze
Tak, trzy razy mu się spaliła karta graficzna od C S a.
no właśnie, C S G O, C S G O i nic więcej, więc pozdro. Pozdro dla twórców C S G O. Eee, wasza, wasza gra jest najlepsza, ale bardzo, no, bardzo niszczy komputer, <laughs> że tak się wyrażę. Eee, a tak serio to kupujemy. Ja mam tyle kasy, mało, ale yy, no. Dobra, i jeszcze do tego potrzebna jest mechanizm sortujący, czyli potrzebne jest tak, drewno. Nie wiem, byle jakie, ja biorę te najtańsze. dziewięć staków ich biorę. I przerabiam na wszy-, wszystko przerabiam na deski. No nie. Ym. Tak, to te wiadra wywalam, bo się nie przydadzą. Yy, więc tu. Dobra, zakładam seta. No, no. Po prostu już nie mam miejsca. Dobra, i tyle. I jeszcze muszę kupić stak żelaza. Bo po prostu nie chce mi się... Yy, yy, nie chce mi się tam iść na działkę moją drugą. Mm, rudy, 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 rudy.
Golemiarka Siebie nie.
Drop z mobów. No gdzie jest ten walony na łeb? Gdzie są te rudy, bo znowu nie wiem. O!
Rudy są. Nie.
Uuu, ile? Drogo! Dobra, workbench. Co? Aha, ja skrzynki. Hmm. Yes. No tak. Dobra, dwanaście lejków, bo mnie najwięcej nie stać. Nie no, stać mnie, ale no, też musicie sobie tutaj sami, sami coś zrobić, nie? Kurde. To jest. Dobra, ja zrobię to tak. Cyk, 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 cyk. Tu mam wej- wyjście. To robię tak, z hopperami. Tak, tak, tak. Wszystko jest dobrze. Tak. Cyk, cyk, cyk. Dobra, widzowie. Tutaj mamy. I tutaj niszczę to szkło. O nie. Dobra. Najwyżej sobie to skipniecie, widzowie, bo po prostu... Ech, nie wziąłem siekiery na nagrywanie odcinka. I teraz muszę niszczyć drewno. Yy,
I jak kogoś nie siekiery.
nie wiem. Ja tylko tyle daję hopperów, wy sobie zaraz sami to zrobicie. Po prostu y, śpieszę się, bo później mam... Y, y, muszę się iść y, ten uczyć. Y, wiadomo, y, tutaj tak, y, skrzynka.
To jest właśnie młody youtuber.
Skrzynka tak, skrzynka tak, ale odcinki, żeby po dwumiesięcznej przerwie odcinki będą się pojawiały non-stop. W sensie, no może nie non-stop, ale przeważnie postaram się, nie, nie będę robić na pewno daily, bo po prostu um, po prostu się tam się po tym daily to nie będę miał pomysłu na odcinek. Um, dobra. I tutaj, no i w sumie taka golemiarka jest najprostsza w budowie. Ym, kto po prostu będzie widział, patrzcie, ja usuwam działkę. Działka, usuń, golemiarka dla widzów. Usuwam działkę i tutaj macie golemiarkę. Kto pierwszy, ten lepszy po prostu. Ja sobie kordy Tak.
Zbudowałeś
Ja sobie tylko kordy zapiszę. Działka do dnia yy, golemiarka, tak? A jeśli ktoś by chciał y, zobaczyć taką golemiarkę, jak zbudować, yy, specjal, to będzie specjal na pięćset subskrypcji. Teksturpak podam, y, swój teksturpak, który ma takie fajne, fajne mieczyki. Y, Swój teksturpak podam na pięćdziesiąt subskrypcji, czyli już w sumie nie, niedaleko. No i co? Ja się z wami żegnam. Tutaj mieliście poradniczek, a ja się z wami żegnam i pa. Pozdro!